Obecnie na liście największych miast świata próżno szukać polskich akcentów. Wiadomo, Azja zdominowała tę kategorię. Udało mi się jednak znaleźć brytyjską listę stu największych miast na świecie z tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku, na której znajdują się aż cztery polskie miasta. Gdańsk siedemdziesiąte dziewiąte miejsce, Lwów pięćdziesiąte dziewiąte miejsce, Wrocław trzydzieste siódme miejsce i Warszawa dwudzieste pierwsze miejsce. Ogólnie widać po tym zestawieniu, że nierzetelność prasy była już popularna w dziewiętnastym wieku, bo na liście brakuje Poznania, Krakowa, Wilna i pewnie dziesiątek innych miast. I teraz ktoś oburzony pewnie napisze, że dlaczego dałem Lwów jako polskie miasto, jeśli Wrocław na takiej samej zasadzie jest niemiecki. O ile mogę się zgodzić z tym, że w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku Wrocław był zamieszkiwany głównie przez Niemców, to argument porównujący Lwów do Wrocławia jest po prostu głupi. Spójrzmy na tę mapę. Wrocław na przestrzeni historii był w Polsce przez trzysta osiemdziesiąt osiem lat. Lwów czterysta siedemdziesiąt dwa lata. Owszem, przed drugą wojną światową Wrocław był niemiecki i nikomu w Polsce nie przychodziło do głowy, żeby mieć jakiekolwiek roszczenia o to miasto. Ale to jednak Niemcy wywołali drugą wojnę światową, podczas której zginęło kilkadziesiąt milionów ludzi. I na koniec przegrali tę wojnę, co jest w sumie najważniejsze w aspekcie powojennego ładu. Nie uważacie, że to, co zrobili Niemcy, zasługuje na sankcję terytorialną? A my za co dostaliśmy taką sankcję w postaci Lwowa, Grodna? Za bycie jednym z największych poszkodowanych i oficjalne wygranie wojny, chociaż tutaj chyba pasuje określenie pyrrusowe zwycięstwo. Nie. Terytorium zabrano nam wyłącznie przez naciski sowieckie, o których mówię w materiale Dlaczego zabrano nam Lwów. Więc bardzo proszę, żeby już nikt nie porównywał sytuacji Lwowa i Wrocławia, bo to po prostu nie ma sensu.